Bialski Klub Sportowy Stal świętuje w tym roku dziewięćdziesiątą rocznicę powstania. Z tej okazji w piątek dwudziestego ósmego września w sali redutowej pod Orłem odbyła się uroczysta gala, na którą zaproszeni zostali związani z klubem dawni i obecni zawodnicy, trenerzy i działacze. Spotkanie pokoleń rozpoczęło się w kościele pod wezwaniem Opatrzności Bożej, gdzie odbyła się msza święta dziękczynna pod przewodnictwem ordynariusza diecezji bielsko-żywieckiej, księdza biskupa Tadeusza Rakoczego. Po mszy świętej goście już bezpośrednio udali się do sali redutowej pod Orłem, gdzie odbyła się uroczysta gala z okazji dziewięćdziesięciolecia powstania klubu. Spotkanie prowadził Krzysztof Klepczyński, dziennikarz sportowy Radia Katowice. Oprawę artystyczną sportowego spotkania pokoleń zapewnił męski chór Harfa.
Jeszcze jeden mazur dzisiaj, choć poranek świta, czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta.
Podczas spotkania wręczone zostały odznaki Polskiego Związku Piłki Nożnej, Polskiego Związku Piłki Siatkowej, Śląskiego Związku Piłki Nożnej, Beskidzkiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej oraz odznaczenia klubowe. Medale odebrało kilkadziesiąt osób. Zaprezentowano także nowy album Bialski Klub Sportowy Stal – Najważniejsze wydarzenia. Publikację tę już niedługo będzie można kupić w sklepie klubowym. Przedstawia ona historię Bialskiego Klubu Sportowego od momentu jego powstania w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku aż do dnia dzisiejszego. Mówiono tu o wielu drużynach, z którymi B K S rywalizował, które już nie istnieją. Jaka jest tajemnica sukcesu przetrwania w dzisiejszych czasach klubu na takim wysokim poziomie?
Ja nie wiem, jak ocenić za dziewięćdziesiąt lat, co w dziewięćdziesięcioleciu było przyczyną utrzymywania się.
Te ostatnie dwadzieścia, powiedzmy.
Ale za ostatnie osiemnaście to mogę powiedzieć, bo akurat osiemnaście lat jestem prezesem. Ja myślę, że e, nie tajemnicą sukcesu, tylko gwarancją sukcesu jest e, dobry plan i żelazna jego realizacja. Plan nie z sufitu, plan oparty na, rzeczywist- na, na możliwych do zrealizowania przychodach i potem żelazne jego przestrzeganie. A mierzenie e, potem na bazie budżetu możliwych do uzyskania e, osiągnięć sportowych. Nigdy odwrotnie.
A jakie plany ma klub i jego prezes na najbliższe dziesięć lat, kiedy to B K S-owi stuknie okrągła setka?
Może to nie są cele, to są marzenia, e, aby zrekonstruować halę, żeby te słupy nie przeszkadzały kibicom, aby w Europie siatkówka z Bielska miała e, swój poziom, aby piłkarze grali przynajmniej w drugiej lidze. Ale to, mówię, są marzenia. Natomiast bez marzeń nie ma planów. Mam nadzieję, że przerodzą się one w konkretne plany organizacyjno-finansowe.
Na koniec części oficjalnej rozstrzygnięto plebiscyt, w którym internauci i kibice wybierali najlepszych w czterech kategoriach. Najlepszą siatkarką dziewięćdziesięciolecia wybrano Bożenę Waloch, drugie miejsce zajęła Natalia Bamber-Laskowska, a trzecie Dorota Świeniewicz. Najlepszym piłkarzem okazał się Rafał Malinka, który w głosowaniu wyprzedził Zbigniewa Garbacza i Józefa Młynarczyka. W głosowaniu na najlepszego trenera piłki siatkowej drugą pozycję zajął Mariusz Wiktorowicz, a trzecią Jerzy Matlak. Trenerem dziewięćdziesięciolecia został wybrany Zbigniew Krzyżanowski, który dwukrotnie poprowadził drużynę bialskich siatkarek do tytułu mistrza Polski w dwa tysiące trzecim i dwa tysiące czwartym roku.
Miałem nadzieję, że może gdzieś tam będę uhonorowany w pierwszej dziesiątce, bo to w końcu tyle lat minęło już, było wielu wspaniałych ludzi, wielu, wielu trenerów, którzy tutaj no, kładli podwaliny pod to wszystko. I, i to, że, że dostałem takie, takie uhonorowanie, to dla mnie jeden z większych zaszczytów w życiu, jakie dostałem. Ja nie przyszedłem jako trener gdzieś tam sprawdzony już, który zdobył wiele medali, tylko jako trener, który właściwie jeszcze nie, nie miał takiego doświadczenia. No może doświadczenie w kadrze, może gdzieś doświadczenie w Nikę Węgrów, z zespołami młodzieżowymi, ale zespołami seniorskimi nie. I tutaj trafiłem na dobry grunt, jeżeli chodzi o zawodniczki. Przede wszystkim zawodniczka, do której tak czuję duży sentyment, to jest Ola Przybysz, prawda, która była kapitanem i która robiła doskonale swoją robotę. Mi się wydaje, że taką ważną postacią była Luba Jagodina, która, która w swoim czasie, że tak powiem, w tym klubie też spełniła swoją, swoją rolę. Aśka Staniucha, no, libero, Barsz Mariola, prawda? Także tutaj tych, myślę, że Magda Śliwa również, to jest był dobry okres jej, jej grania, prawda? To były chyba te takie główne zawodniczki, później Milena Sadurek, która przyszła tutaj. I, i, i to są te zawodniczki, które coś znaczyły i w Polsce, znaczy, znaczy znaczyły w kadrze, znaczyły tutaj w klubie i, i ta, ta atmosfera była taka, że tak powiem, bardzo taka fajna, rodzinna, ja się dobrze czułem w tym zespole.
A co pan teraz porabia?
No teraz jestem szefem szkolenia siatkarskich ośrodków, ośrodków szkolnych na Polskę, także to jest taka nowa akcja jakby rozwoju siatkówki w Polsce i to dla mnie takie fajne wyzwanie i, że tak powiem, fajna rola, którą lubię, bo to jest praca z młodzieżą i dla młodzieży, prawda? Także, także myślę, że o tych ośrodkach będzie słychać niedługo, bo poszły tam dobre pieniądze na to wszystko i myślę, że to wiele lat będzie trwało.
Najlepszym trenerem piłki nożnej wybrano natomiast Antoniego Piechniczka, który zdobył więcej głosów od Eugeniusza Kulika i Jana Linerta. Po części oficjalnej przyszedł czas na międzypokoleniowe rozmowy i wspomnienia.